Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Jarek i zapraszam Was na kolejny materiał na moim kanale. Zanim jednak zaczniemy, zachęcam Was do tego, abyście skorzystali z linków w opisie, dzięki temu będziecie mogli dołączyć do moich mediów społecznościowych, ewentualnie wesprzeć moją twórczość, jeżeli uznacie, że po prostu warto. A dzisiaj na tapet bierzemy sobie pozycję, którą na pewno warto przeczytać. Liga Sprawiedliwości Wieczna Zima, czy jak kto po prostu woli, Endlesswinter. Jest to komiks, który został u nas poprzedzony wydaniem serii figurek od McFarlane Toys. Jedną z nich zresztą prezentowałem na swoim kanale. Batman w wersji takiej właśnie zimowej, rewelacyjna. Tak samo jak i ten komiks, który powiem tak, wow, naprawdę bardzo mi się ta historia podobała i cóż mogę więcej powiedzieć? Po prostu zaprezentuję Wam komiks i troszeczkę o niej opowiem. Przede wszystkim komiks został wydany przez wydawnictwo Egmont. Prezentuje się następująco. Jest to miękka oprawa, która wygląda następująco. Tutaj mamy oczywiście grzbiet oraz tył okładki. Cena to 79,99. Oczywiście możemy kupić go troszeczkę taniej i szczerze, ja bym chciał, żeby on został wydany w twardej oprawie. Dałbym nawet te 10 zł więcej, ale naprawdę chciałbym. Jest to świetna pozycja. Jedna z lepszych, jakie ostatnim czasem przeczytałem. Szczególnie jeżeli chodzi o Ligę Sprawiedliwości. Za komiks odpowiada duet Lanning i Martz. Są to artyści mi troszeczkę może mniej znani, ale spisali się świetnie, bo tutaj naprawdę historia po prostu mi się podobała. Co do artystów, nie będę tutaj może jakoś specjalnie Wam się wywodził, bo jest ich całkiem sporo. Tutaj możemy zresztą zobaczyć, kto dokładnie tworzył rysunki i kolory do tej serii. I powiem Wam tak, z komiksami, kiedy jest tak dużo artystów, jeżeli chodzi o właśnie styl ten wizualny, czyli o rysowanie, kolorowanie, nie zawsze mi odpowiada. Mimo wszystko taka ciągła zmiana tych stylów podczas czytania komiksów jest dla mnie niekiedy uciążliwa. Owszem, są wyjątki od reguły i się zdarzają takie sytuacje, kiedy takie zabiegi jak najbardziej pasują mi, bo po prostu współgrają bardzo dobrze ze sobą. I właśnie w serii Wieczna Zima z Ligi Sprawiedliwości tak jest. Coś niesamowitego. Sama historia opowiada tak naprawdę o dwóch, że tak powiem, no, dzieje się może inaczej. Sama historia dzieje się na dwóch płaszczyznach. Mamy miejsce w X wieku, kiedy są to takie, ja używam określenia retrospekcje, powroty właśnie do tych przeszłości oraz to, co dzieje się współcześnie. A współcześnie dzieje się to, że zaczyna się w chwili, kiedy firma Stag wydobywa z dawnej siedziby Supermana, dawnej tej jego samotni, pewne kryształy. Widzimy zresztą tutaj to wszystko się dzieje, gdyż troszkę też i pazerstwo, chęć zdobycia, może nie władzy, ale takiej finansowej, większej niezależności, choć która i tak jest ogromna, jeżeli chodzi o Stag, właśnie się dzieje. Brat, który, przepraszam, nie wiem, czy nawet jest wspomniane tu, jak on się nazywa, ale brat, który właśnie nie do końca jest tym dobrym, nadużywa tej właśnie swojej władzy, tej firmy, tak, która została odziedziczona na tle swojej siostry, no i cały czas właśnie wydobywa te kryształy, tą energię taką, powiedzmy. I w międzyczasie oczywiście pojawiają się nasi superbohaterowie z Ligi Sprawiedliwości, którzy atakują pewnych takich złoli, bym powiedział. I tu jest jedna rewelacyjna scena, która mi się bardzo spodobała. Fajnie, że ona dotyczy właśnie Batmana. Batman, który tutaj się pojawia, Catman ucieka i myśli, że jest wszystko ok. I tutaj właśnie nagle jest Batman. I fajnym tekstem zresztą sypie, bo po prostu <laughs> jest to w stylu batmanowskim. I tutaj właśnie pozwolę sobie to przeczytać. Trzeba było skorzystać z okazji i poddać się Supermanowi. On gra tego dobrego glinę, a ja tego drugiego. No, Batman, jak wiemy, potrafi nadużywać swoich umiejętności, żeby nie powiedzieć siły. I <laughs> fajnie, naprawdę fajnie to robi efekt taki po prostu już na samym początku, kiedy czytamy, a tu jest właśnie ten taki główny winny tego całego zamieszania właśnie, jeżeli chodzi o szefa obecnej firmy Stag. No i właśnie to wszystko zaczyna mieć miejsce, kiedy nagle w wyniku tych działań ogarnia niesamowita zima cały świat, dosłownie. Temperatura dochodzi do minus 50 stopni Celsjusza. No i tutaj właśnie Liga Sprawiedliwości musi zacząć działać, choć nie wie tak na początku, z czym ma do czynienia. No i ta rewelacyjna właśnie, że tak powiem, rewelacyjny ubiór Batmana, który też zresztą sam zaprojektował. Bardzo mi się to podoba. Oczywiście w międzyczasie, kiedy to wszystko ma miejsce, kiedy tutaj poznajemy też króla Szronu, to tak naprawdę akcja przenosi nas do tego X wieku, kiedy tak mówiąc w skrócie, poznajemy genezę właśnie tego złola, tego właśnie króla Szronu. Jak to się wszystko wzięło? Okazało się, że Olaf, bo tak ma na imię, był zwykłym człowiekiem, zwykłym troszeczkę takim, bym powiedział, wikingiem posiadającym rodzinę i jednocześnie umiejętność kriokinezy.
I to wszystko spowodowało właśnie, nie zagłębiając się fabularnie, bo nie chcę wam tutaj spoilować, że pewne działania mające na celu nieprzemyślane jednak decyzje, on staje się tym, kim się staje. Pewna tragedia też do tego, że tak powiem, doprowadziła i sam też Czarny Adam, czy jak to woli Black Adam, też miał w tym udział. Przez to właśnie to, co się stało na świecie, ma teraz miejsce, że cała ludzkość walczy tak naprawdę z tym mrozem, z tą zamiecią, jak zwał, tak zwał. No i oczywiście Liga Sprawiedliwości musi wkroczyć do akcji. Poznaje powoli, stopniowo, fabularnie ona, bo tak to jest tutaj przedstawione, jak i my czytając genezę tego wszystkiego, co do tego doprowadziło i jak ewentualnie możemy temu zapobiec. W międzyczasie jest wiele fajnych wątków, takich pobocznych, które naprawdę miło odciągają nas właśnie od historii związanej z Wieczną Zimą. Jest to choćby nawet powrót Supermana, który jest już tą ciągłą walką zmęczony, do swojego rodzinnego domu, do Smallville, gdzie Krypto czuwa nad jego tymi ludzkimi rodzicami, którzy go wychowali. I jest to bardzo miłe takie, kiedy na koniec dostaje od swojej mamy termos z ciepłą herbatą, kawą, mimo że on niekoniecznie takich rzeczy potrzebuje. Bardzo fajna sprawa. Inną ciekawostką też fajną jest tutaj to, że Aquaman i Mera mają dziecko, które też odgrywa tu jakąś swoją małą rolę w tym komiksie i też bardzo przyjemnie to wszystko jest przedstawione oraz plan, jaki mają podjąć po tym, kiedy Mera sama mówi mu, że Arthur będzie, przepraszam, Aquaman Adam będzie, Arthur, dobrze mówię, <laughs> kiedy będzie po prostu musiał zrekompensować jej ten miesiąc miodowy, który teraz odbywali, no bo niestety to, co się stało, zmusiło ich do działania. Oni przez pewien właśnie moment tutaj są nieobecni w komiksie w wyniku z pewnym działaniem. Mówimy tutaj o ognistych trollach, ale nie będę się też fabularnie wam tutaj zagłębiał i zdradzał. Natomiast mogę powiedzieć, że nasi bohaterowie pozostali cały czas walczą z królem Szronu, który tak naprawdę wysyła puste marionetki, lodowe potwory, które niestety, ale będąc zabitymi, użyjmy określenia, tak zniszczonymi, powstają na ich miejsce nowe, a nawet jest ich więcej, a sam król Szron też troszeczkę z nimi pogrywa. Jak to się wszystko dalej skończy? Jakie będą losy bohaterów? Kto jeszcze tutaj się pojawi oprócz tytanów, których też tutaj zresztą mamy, jak widzimy? Myślę, że się powstrzymam, bo historia jest na tyle ciekawa, że jednak nie chciałbym wam aż tyle zdradzić, abyście mogli sami poznać zarówno genezę tego komiksu, tej historii, która tutaj nam została przedstawiona, jak i oczywiście jej finał. I jest naprawdę świetnie. Przede wszystkim też multiplex Dobrze chyba wymawiam postać. Tą, którą tutaj zresztą tak widzimy, bardzo ciekawy trochę taki złol albo drugorzędny, jak tu też został nazwany superbohater, mogący, no jak sama nazwa Multiplex, rozmnożyć się na ogromne liczby, w tysiącach chyba wręcz bym powiedział. Bardzo mi się też on spodobał. Postać, którą można by fajnie wykorzystać. Catman troszeczkę jakoś tak słabiej w tym wypadku. No i oczywiście ta finalna konfrontacja, której już tutaj Wam nie będę dalej pokazywał. Powstrzymam się od tego, co się wydarzy, gdyż nie chcę Wam za wiele zdradzać, a i tak niestety troszeczkę tego powiedziałem. Świetny komiks, polecam szczerze, naprawdę. Jest to jedna z lepszych pozycji, tak jak wspomniałem, jaką przeczytałem ostatnio, więc myślę, że warto się nią zainteresować. Tak samo jak warto zainteresować się moim kanałem i go zasubskrybować, żebyście byli na bieżąco z innymi materiałami, które tutaj Wam prezentuję. Oczywiście nie zapomnijcie też skomentować, polubić, udostępnić tego materiału. Będę Wam również za to wdzięczny. Tymczasem ja z Wami się żegnam. Widzimy się w kolejnych materiałach. Trzymajcie się, do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć.